Cześć, z tej strony Team Giętka Wędka i znowu znajdujemy się na rybach.
Jesteśmy na naszym ulubionym zbiorniku zaporowym. W nocy rybki były, resztę w materiale.
Słuchajcie, udało się złapać pierwszą rybę na dzisiejszej nocce. Michał wyciągnął karpia niedużego. No, karpika.
Karpika.
Nie ma takiej ryby jak karpik, jest karp.
No to karp, niech będzie karp.
No i ryba wraca do wody, bo jest oczywiście niewymiarowa. To nawet jej nie przytrzymamy w siatce na rano, żeby zrobić zdjęcia.
Takie, takie bydlaki tu pływają.
No i tym razem następny karp teraz u mnie na haki <laughs> bezzadziurowy oczywiście. Ryba nieduża, wraca szybko do wody. Mamy nadzieję, że to nie będzie ostatni tej nocy.
Super.
Powinno go być widać. Tak jak widzieliście, w nocy udało nam się złapać trzy karpie. I był też jeden leszcz, ale już go nie nagrywaliśmy, bo dość mocno padało. Zestawy znowu są w wodzie. Nastąpiła u mnie niewielka zmiana z tego, że w nocy miałem metodę z włosem na kukurydzę. Teraz przerzuciłem się na delikatnego pikera oraz feedera. Michał dalej łapie na jeden zestaw feederowy z włosem na kukurydzę, a drugi normalny z haczykiem na parę robaczków. No jak na razie wstaliśmy o szóstej rano i jest godzina ósma i nie było żadnego brania. Mamy nadzieję, że to się jeszcze zmieni. Parę godzin jeszcze posiedzimy tutaj nad wodą.
Zanęta giętkiej wędki, jak widzicie, ciemniejsza frakcja. Dzisiaj nie robiliśmy jasnej, którą również posiadamy. W skład zanęty wchodzą białe robaczki, pinki, kukurydza. Cała zapach jest korzenny, typowo leszczowy. Udaje nam się robić mieszankę naszej produkcji. Staramy się robić leszczową, ponieważ dużo wód jest takich, w których akurat leszcz jest dominującą rybą, najczęściej odławianą. Jak widać, na tą naszą zanętę teraz weszły te karpie. W sumie jeden leszcz mały, bonusowy był, ale już go nie uchwyciliśmy ze względu na panujące warunki.
Jak możecie zobaczyć w naszych poprzednich filmach, cały czas korzystamy z tej zanęty, którą sami przygotowujemy, a efekty są, bo dzisiaj dużo ryb nie nałapaliśmy, ale mamy już jesień. Wiadomo, z rybami jest coraz gorzej, ale w ciepłe dni, w letnie, wiosenne, w sumie cały ten sezon, na wszystkich zasiadkach, jakich byliśmy, między innymi na Topoli bądź w jakichś innych zbiornikach, korzystaliśmy z tej naszej bazy zanęty, którą przygotowujemy sami. Efekty były, jak widać na innych filmach, które możecie sobie obejrzeć w jakiś zimny, jesienny lub zimowy wieczór przed telewizorem.
Na otarcie łez jeden jest.
Słuchajcie, na sam koniec. Już mamy październik. Udało się takiego pięknego leszcza wyciągnąć. Ładny, bardzo ładny. O, no i będziemy go wypuszczać. Niestety matę już żeśmy schowali i go szybko wypiąłem w podbieraku. Puścimy rybę do wody. Taki piękny leszczyk.
A ja zadowolony.
Można jechać do domu.
Tak jest.